Jezus zwyciężył, to wykonało się. Szatan pokonany, Jezus złamał strach i moc, Jezus jest Panem. Alleluja, te czasy Królem Królów jest. Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, tylko Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, On jest Panem ziemi tej.
Lasek Pojednania jest to ostatni moment takiego naszego wspólnego pielgrzymowania, kiedy my jako ojcowie duchowni jesteśmy na trasie. Jest to moment, kiedy pielgrzymi przed wejściem do Mirowa, czyli już na przedmieścia Częstochowy, po prostu mają okazję do tego, aby we wspólnocie swojej grupy po pierwsze się pojednać ze sobą. Nie? No bo przez całą drogę korzystali z sakramentu pokuty, są wyspowiadani, skorzystali z tej Bożej łaski. Chodzi o to, aby tutaj odnowić sobie też to przebaczenie wobec drugiego człowieka. Z racji, że pielgrzymka są to rekolekcje w drodze, to również tutaj mogą skorzystać z tej łaski odpustu zupełnego. Dlatego gdy przychodzą do lasku pojednania, stają przy tej górce przeprośnej, jest moment, kiedy jest czas podziękowań z naszej strony, jest czas właśnie takiego wzbudzenia żalu za grzechy, zobaczenia tego, co się w tej pielgrzymce dokonało, krótkiej modlitwy, przyjęcia tej łaski odpustu zupełnego i pielgrzymi potem ruszają dalej. Idą do tego lasu, gdzie już we wspólnocie swojej grupy też mają ten czas, aby ze sobą się pojednać. Tam jest ten piękny obrzęd łamania się chlebem, nie? Gdzie też mogą podziękować, przeprosić współbrata, współsiostrę z grupy za to, co się wydarzyło. No jest to bardzo wzruszający moment i dla nas, ojców duchownych, gdy stoimy tam na tej górce przeprośnej, i dla pątników, no bo to jest taki ostatni moment, nie? Kiedy możemy jeszcze spojrzeć sobie w oczy i mamy świadomość, że to jest ten mały szczyt przed tym wielkim szczytem, nie? Mały szczyt, no bo tu zostawiamy wszystko, co jest nie tak, co na tej pielgrzymce było złe, czy do pielgrzymki, a stąd chcemy już schodzić po to, aby zdobywać ten swój szczyt świętości.
Podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go.
Jak dobrze Was widzieć właśnie w tym miejscu. Kochani, 44. piesza pielgrzymka podlaska na Jasną Górę dobiega końca. Niestety chyba, ale mam nadzieję, że nie ma wśród nas już takiej osoby, która by nie miała tej świadomości, że jest Bożym dzieckiem. Że mamy Boga, którego nazywamy naszym Ojcem, który nad nami czuwa, który nas kocha, który nas stworzył i prowadzi przez życie. Że za chwilę, wychodząc z tego lasku pojednania, który przed nami, po pojednaniu się między sobą, zobaczymy klasztor jasnogórski, a tam ktoś, pisany wielką literą, kogo nazywamy naszą matką, która nas kocha, która nas zaprosiła na tę pielgrzymkę i która chce się za nami wstawiać, orędować, bo jest naszą matką. Kochani, dziękujmy Panu Bogu za ten dar pielgrzymki, za te doświadczenia i za to na nowo odkrycie dziecięctwa Bożego w sobie. Bardzo Wam z księdzem Markiem dziękujemy za Waszą obecność, za Wasze świadectwo na tegorocznej pielgrzymce. Jest Was tyle, jest tyle dzieci, tyle młodzieży. To jest piękne świadectwo, które daliście nie tylko sobie nawzajem, ale także i światu. To jest coś wielkiego. To jest cud, który się dokonuje na naszych oczach. Jeśli chodzimy Bożymi drogami, jeśli dajemy się Bogu prowadzić jako dzieci, On dokonuje wielkich rzeczy pośród nas i w naszym życiu. Bardzo Wam wszystkim za to dziękuję. Bardzo dziękuję wszystkim służbom pielgrzymkowym, grupowym i tym nominowanym, które oficjalnie pełniły różne funkcje, ale także i tym osobom, które nieoficjalnie, ale tak w zaciszu niosły pomoc, wsparcie, pomagały innym. Te wszystkie podziękowania chcę złożyć na ręce księdza przewodnika, księdza Łukasza, pozdrawiając także i księdza kanonika Jana Proboszcza, który tworzył przed laty tę grupę i dzisiaj ona właśnie taki ma wymiar i tak wygląda, jak wygląda. Niech tym wszystkim Pan Bóg będzie uwielbiony, niech to dobro się dokonuje i niech się ono pomnaża. Nieście dalej te doświadczenia, piękne doświadczenia, które tutaj zdobyliście do swoich domów, do swoich rodzin, do naszej parafii. Niech ona wzrasta w świętości. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście i ze swej strony przepraszam za wszelkie niedociągnięcia organizacyjne, których znów było tyle, co niemiara. Proszę o przebaczenie, wyrozumiałość i do zobaczenia na 45. pieszej pielgrzymce podlaskiej na Jasną Górę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Jasnej góry, Ty jesteś królową wśród cudów wszelkich magów. Wokół Ciebie blask drogi pęka a na twarzy
Dzięki. Dzięki.
Lud się do Ciebie klęka u Twych stóp. Wszyscy wielbią Cię, hołd Ci oddają, jednak smutna Twoja twarz.
Na pewno nie są to tylko emocje. Oczywiście one tu są. Tu się pojawiają łzy, tu się pojawiają uśmiechy, momenty wdzięczności, ale tu jest też bardzo mocne doświadczenie duchowe. Czy to jest uwalniające Ducha Świętego? Duch Święty na pewno działa. Czy moment uwolnienia? Nie wiem. Nie mam takiego doświadczenia swojego, nie mam od innych takiej informacji, ale na pewno jest tutaj doświadczenie Boga, który działa. Który działa we wspólnocie Kościoła i przez Kościół. No bo sam moment przyjęcia choćby pokropienia wody wodą pobłogosławioną jest tym symbolicznym momentem odnowienia chrztu, przypomnienia sobie tej łaski. Te wszystkie zewnętrzne znaki, no one oddziałują na człowieka. Jeśli ktoś idzie ileś tych dni, słucha konferencji, otwiera swoje serce, otwiera swój umysł na Boga, który przychodzi, no to tutaj dzieje się coś wielkiego. Coś, co nie jest tylko emocjonalne, nie jest też tylko, nie wiem, nie da się tego wytłumaczyć tylko psychicznie, nie, czy fizycznie, że zmęczony, no to tam już wszystko łyknie, jak młody pelikan, jak to mówimy, nie? Ale że tu się dzieje naprawdę coś głęboko duchowego.
Wywyższony, zawsze będziesz wywyższony. Jesteś godzien honoru i czci. Honoru i czci zawsze będę stać przed Tobą, by Cię wielbić i sławić Cię przez wszystkie moje dni.
Tyle osób, jesteśmy wdzięczni Panu Bogu, że idziecie w tak wielkiej grupie. Tyle dzieci, tyle rodzin, tyle młodzieży. Naprawdę jesteśmy dumni z was i starsi. Jesteśmy zbudowani też waszą postawą. Piękna opieka waszego księdza, naprawdę, i kiedy byliśmy jako ojcowie, zawsze potrzebowaliście też, aby przemieniać swoje serca, bo to o to chodzi, to są rekolekcje w drodze. I my ojcowie wam bardzo za to dziękujemy, za wasze piękne świadectwo wiary. Bądźcie takimi świadkami, gdziekolwiek jesteście, a kiedy staniecie przed Matką Bożą tam na Jasnej Górze, polecajcie całą swoją parafię, waszych duszpasterzy, ale i całą naszą diecezję, bo Matka Boża widać, że was bardzo wysłuchuje. Dlatego też życzymy wam, żeby to spotkanie z Matką Bożą było jak najpiękniejsze, najradośniejsze, a to, co w sercach jeszcze przeszkadza gdzieś tam zbliżyć się do Pana Boga, oddajcie teraz. Jeżeli ktoś może, to niech uklęknie. Jeżeli chcą osoby starsze, chore, to nie muszą, ale kto może, niech uklęknie i oddajmy wszystko Panu Bogu. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Przebaczenia, darowania i odpuszczenia wszystkich grzechów niech wam udzieli Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Tutaj ksiądz Przemek, on najlepiej macha tym kropidłem, więc a tu jest duża grupa, myślę, że doleci najbardziej od niego, więc ma specjalną taki rozmach. Ćwiczył cały rok. <laughs> Przy tej okazji dziękujemy radiu i telewizji FARO.TV, bo są z nami tutaj, za ich piękną też posługę, za przekaz, za to, że relacjonowaliście. Także Bóg zapłać wam, kochani. O, widzicie, do każdego woda dotarła. Niech ta woda odnowi to, co wszystko jest do odnowienia. Jesteśmy dziećmi Bożymi. Powstańmy jako te dzieci i idźmy z radością do naszej Matki. Szczęść wam Boże, kochani. Do zobaczenia.
Na świecie miłość, której imię srebrzystym promieniem okryło ziemię. Ci będzie smutno, imię to wypowiedz, a przy tobie ona zjawi się.
Często jak się prowadzi katechezę przedmałżeńskie, jak ja prowadziłem, czy słuchałem małżeństw, które mówiły o różnych rzeczach, oni mówili, że w małżeństwie o rzeczach oczywistych trzeba sobie mówić. Ja sądzę, że w Kościele jest tak samo, że o rzeczach oczywistych trzeba mówić. I to hasło było oczywiste. No, my wiemy, że jesteśmy dziećmi Boga, tak? Słyszymy to od, nie wiem, od trzylatków, jeśli ktoś chodził do przedszkola, to już w trzylatkach słyszał, że jest dzieckiem Boga. No ale to jest prawda, którą słyszę, ale prawda, która musi zejść z poziomu głowy do poziomu serca. I sądzę, że ta pielgrzymka była po to, żeby rzeczy, które wiemy intelektualnie, żeby dać przestrzeń do tego, aby ono zeszło do serca. No bo to jest pewien proces, pewna droga, którą pokonujemy. Nie? I ja uważam, że ten temat był bardzo potrzebny, że konferencje, które były rozpisane w ten, a nie w inny sposób. Oczywiście zawsze ktoś by powiedział, mogły być inaczej, mogły być lepiej, mogły być jakoś tak, ale naprawdę po rozmowach z ludźmi było widać, że one są ważne, że one bardzo mocno rezonują. Ja sobie uważam, że to jest, tak myślę, że to jest ważne, nie? Że Nie da się, żeby te konferencje, nie wiem, wysłuchać ich na pielgrzymce, powiedzieć spoko, na rok mam spokój, nie? No to są rzeczy, które jeśli to, co ksiądz powiedział, one siądą, to one będą pracowały nie dzień, nie tydzień, nie dwa, ale będą pracowały bardzo długo i dawały wzrost. I to jest kapitalne w tej pielgrzymce, nie? Że ona nie zakłada koniec, początek, koniec, ale zostawia otwartą przestrzeń, która dla tych, którzy będą chcieli, którzy otworzą się na te treści, naprawdę będą mogły siąść i to będzie czas tego najbliższego roku pracy nad tym, co się dokonało na tej pielgrzymce.
Lajkujcie, subskrybujcie i FARO.TV.